Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Tak się zastanawiałem, czy w ogóle zabierać się za nagranie tego filmu. No bo w sumie tak naprawdę, no to mamy już katalog drugi Oriflame. To jest właśnie ten katalog, który obowiązuje od dziewiętnastego stycznia. No i on potrwa do ósmego lutego. Natomiast ja dzisiaj jeszcze chciałem nagrać, tak sobie pomyślałem, może dobrze by było, żeby Wam pokazać moje ostatnie zamówienie z katalogu numer jeden. To jest właśnie ten katalog. A dlaczego? Dlatego, że jaki był zamysł? Widzieliście pierwsze zamówienie z pierwszego tygodnia, powiedzmy, obowiązywania tego katalogu. Oriflame wprowadziło bardzo taką fajną zasadę, że co tydzień jest oferta taka internetowa, oprócz normalnej, powiedzmy, tej kampanii promocji katalogowej, która trwa trzy tygodnie, to jeszcze są specjalne oferty dodatkowe tygodniowe. I właśnie w tym ostatnim, trzecim tygodniu pojawiła się taka oferta, gdzie przy zamówieniu na minimum dwieście złotych, licząc ceny katalogowe, nie do zapłaty, można było skorzystać z takich specjalnych nagród. Dokładnie można było sobie wybrać jeden produkt w bardzo dobrej cenie i dlatego też chciałem też Wam zwrócić uwagę na to, że przy sprawdzaniu, co ciekawego ma Oriflame, też warto zawsze sprawdzić nie tylko katalog, ale też co jest w specjalnych ofertach, okazjach. Można bardzo łatwo sobie na stronie czy w telefonie do tych um, ofert wejść. Mówię tutaj też o aplikacji mobilnej, czy powiedzmy stronie internetowej przez, przez telefon komórkowy, jeżeli ktoś używa. Także naprawdę jest bardzo dużo takich ciekawych ofert i one, i to jest to, co mi się bardzo podoba, że te oferty są stałe, jeżeli chodzi o terminy. Tu nie ma niespodzianek. Tak jak katalog zaczyna się w niedzielę, to wiadomo, że oferty tygodniowe również zaczynają się w niedzielę i kończą się w następną w sobotę. To jest bardzo proste do zapamiętania, czyli cykl od niedzieli do soboty mamy zawsze coś ciekawego. I w tym tygodniu, ostatnim tygodniu obowiązywania tego katalogu numer jeden, to oprócz tej oferty specjalnej, której, o której powiedziałem, No i tu wiadomo, dwieście złotych, więc wiadomo, że jest też i darmowa dostawa do punktów odbioru, czyli to są studia Oriflame, to są paczkomaty InPostu, Orlen Paczka, z którego ja korzystam, bo mam naprawdę bardzo blisko ten automat paczkowy. Natomiast no, przy dostawie do domu kurierem, to niestety bez względu na wysokość zamówienia, no to najlepiej poratować się wtedy tym takim produktem, który do katalogu pierwszego był oznaczony taką, takim znaczkiem, kółkiem z taką ciężarówką. W tej chwili to już od katalogu drugiego nie będzie obowiązywało. Tutaj ten znaczek znika, natomiast um, będą tutaj stałe oferty, które będzie wiadomo, który produkt będzie znosił też um, tą opłatę. Tak, tak jest komunikowane. I więcej produktów będzie tak zwanych online, czyli tak naprawdę to pozwala na troszeczkę taką elastyczność, jeżeli chodzi o dobór tych produktów, bo będzie ich więcej, będą się częściej zmieniały, no po prostu będą lepsze warunki do tego, żeby tę darmową dostawę mieć. Tak? Co jeszcze? No i tu jeszcze w tym tygodniu trzecim w katalogu numer jeden była specjalna promocja na produkty do makijażu minus pięćdziesiąt procent. To było odliczone chyba od cen takich tych, nie, tych czarnych, czyli tych standardowych. No i też mnie się akurat tak udało, że troszeczkę tych produktów makijażowych się mi w tym zamówieniu nazbierało i dzięki temu naprawdę miałem bardzo fajne to zamówienie i naprawdę skorzystałem bardzo fajnych cen, czyli te możliwości dla mnie zarobkowe były troszkę większe. No cóż, będę mówić, mówić, to już jest pięć minut. Przechodzę, no co prawda nie jest to produkt makijażowy, ale koleżanka zamówiła taki balsam krem do ciała perfumowany Love Potion Sensual Ruby. To jest właśnie ten flanker Love Potion. Bardzo ładny zapach, on mi się bardzo podoba. Mam jedną koleżankę, która jest w ogóle miłośniczką właśnie całej serii Love Potion, ale akurat ten balsam zamówiła inna koleżanka, która u mnie raczej zapachów nie zamawia. Zamawia różnego rodzaju kremy, także ja już znam troszkę te zwyczaje zakupowe swoich koleżanek, ale to tym razem była niespodzianka, także wygląda na to, że od czasu do czasu ludzie sobie chcą też i coś odmienić, sprawdzić, przetestować, są ciekawi innych produktów.
I teraz już przechodzimy w pełni do produktów makijażowych i tu na przykład mam klasyczny Wonder Lash X X L, jedna sztuka i cztery sztuki tego same, tej samej brałkary. Trzy sztuki były zamówione przez jedną osobę, jedna sztuka przez drugą, także widzicie, tu są cztery sztuki te same brałkary i to jest, słuchajcie, kolor, odcień, taki ciemny brąz, tak, dark brown, ciemny brąz. Także on, ten odcień się cieszył największą popularnością, to co pamiętam też z innych zamówień. Bardzo rzadko mam w zamówieniach takie oto konturówki do ust i tym razem jest o taki odcień, nie wiem czy dobrze widać. Proszę bardzo, mam nadzieję, że coś widać. Nie wiem, jaki to jest dokładnie odcień, żeby odczytać, co to jest. Nie, słuchajcie, niestety nie jestem w stanie, ale mniej więcej na tym paseczku będzie widać, co to jest za odcień. Także nieczęsto mam tego typu produkty. Dalej. No i tutaj już podkłady będą też, ale zanim przejdę do podkładów, to pokażę też paletkę On Color. Proszę bardzo, tak wygląda ta paletka i ona ma nazwę S Nude. To w katalogu tu podświetlę, jak będę mógł, to podświetlę, żeby Wam pokazać, jak, jak, jaki jest ten kolor tej paletki. No i tu już podkłady. Tu mam Everlasting Sync, Beige Neutral, to jest ten podkład. Ja go tu otworzę, żeby Wam pokazać, jak wygląda opakowanie i pewnie kolor też będzie widać. Proszę bardzo, to jest ten. Koleżanka zamówiła drugi podkład, ale on był też chyba niedostępny, więc tu była zamiana, ale Wam zaraz pokażę te produkty. I tu mam pięć y, tych podkładów. Giordani Gold Longwear Mineral Foundation z filtrem dwadzieścia. pięć sztuk. Jak to pokazać? O, proszę bardzo, pięć sztuk. I zaraz tutaj będę y, odgadywać te odcienie, bo y, niektóre się powtarzają. Y, dobrze, i tak mam, tak posegreguję je odpowiednio. Dobrze, to mam tak, dwa odcienie y, Porcelain Warm, czyli taka porcelanowy ciepły. O, proszę bardzo, to jest y, taki odcień.
Swatche robić nie będę. Nigdy nie miałem na ręku takich podkładów, więc nie wiem jak, jak to jest. Także jakoś nigdy mnie nie ciągnęło, żeby, żeby po prostu przetestować. No jest Marble Neutral, czyli to będzie taka neutralna kość słoniowa, rzeczywiście jaśniejszy. Proszę bardzo. I tu są dwie sztuki tego odcienia. I jest jeszcze jeden. To jest Beige Neutral. O, proszę bardzo. Tak on się prezentuje. Czyli z tych jaśniejszych takich. Także z tego jestem bardzo zadowolony. One, wiadomo, tak się ułożyło, to nie było tam specjalnie zachęty do tego, że jest, słuchajcie, tam jakaś tam specjalna oferta. Nie, tak się po prostu ułożyło. I mam jeszcze na koniec Tender Care. Tutaj w tym katalogu trochę było tych zamówień i tutaj naprawdę i w poprzednim zamówieniu, jak i teraz malinka cieszyła się wzięciem, jak i również marakuja, czyli ogólnie cztery sztuki. To już były zamówienia od różnych osób, także te balsamiki są świetne. Ja również skorzystałem przy tej okazji dla siebie. Zamówiłem wodę toaletową, którą bardzo lubię, mister Giordani Aqua. I to jest wersja, która jest obecnie jeszcze w katalogu. Właściwie ona już znika, już właściwie to już jest koniec, ponieważ tak jak Giordani się zmienia, tak i tym razem Giordani Gold Aqua pewnie się pojawi w nowej odsłonie za parę katalogów. Nie wiem kiedy, ale na pewno ta zmiana będzie. No cóż, słuchajcie, ja już się szykuję praktycznie do y, nagrania y, zamówienia z katalogu y, numer dwa. Y, pojawi się on pewnie za może, nie wiem, dzień lub dwa. Y, zobaczę jeszcze, jak tu u mnie, u mnie wyjdzie, jeżeli chodzi o czas. No i się widzimy. Pamiętajcie również o tym, że zawsze kupuje się w Oriflame taniej, jeżeli się jest w klubie. Kto nie jest w klubie Oriflame, także słuchajcie, skorzystajcie z linku, który jest dołączony do opisu tego filmu. Tam możecie kliknąć sobie albo w katalog, albo już od razu w link do założenia sobie bezpłatnie konta w Oriflame. Zawsze macie rabaty. W tym katalogu drugim jest jeszcze promocja. Macie jako klubowicz w pierwszym zamówieniu dwadzieścia trzy natychmiastowego rabatu. Do tego piętnaście procent z każdego zamówienia zawsze odkłada się w takim wirtualnym portfelu. Te środki możecie wykorzystać na kolejne zamówienia. To jest jedna rzecz. Mamy też i program powitalny. I tu przy zamówieniu na minimum dwieście złotych według cen katalogowych, to nie za, do zapłaty, bo wiadomo, możecie skorzystać też z różnych opcji, wariantów. Kiedy się zakwalifikujecie do programu Witamy, w drugim kroku zamówienia widzicie, że jest dla Was oferta specjalna. Podświetla się Wam do, do odebrania nagrody tusz do rzęs, jak i również cienie w takiej paletce. I tam do wyboru są dwa odcienie, light i chyba medium, już nie pamiętam dokładnie. Jest wybór, także jeżeli widzicie tę nagrodę, to znaczy, że już spełniliście warunek i możecie tutaj skorzystać z tego programu powitalnego. To nie koniec, ponieważ w kolejnych katalogach, drugim i trzecim współpracy, robienia zakupów też na podobnych warunkach, czyli za dwieście złotych według cen katalogowych, odbieracie w drugim kroku, w następnym katalogu, wodę toaletową Nordic Waters Infinite Blue dla niej albo dla niego, to jest wybór. I w trzecim katalogu to już jest super nagroda, ponieważ to nie jest kosmetyczna nagroda, a taka sprzęt A G D. Tu macie czajnik bezprzewodowy Berlinger Haus lub tej samej firmy Blender i tu do wyboru są dwa odcienie, albo beżowy, albo burgundowy. Ja polecam burgundowy, bo jest świetny. Ja już taki blender mam, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony. No i też odebrałem kolejną nagrodę, ale to Wam pokażę w następnym nagraniu. To zobaczycie, jaka to jest niespodzianka. A to była nagroda dla tych, którzy zapraszają do klubu Oriflame, bo i też są takie nagrody, także nie tylko klienci dostają prezenty, ale również takie osoby właśnie, które zapraszają do Oriflame. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało możecie do mnie napisać maila, zapytać. Ja Wam chętnie wszystko wyjaśnię. Także naprawdę zakupy w Oriflame są niesamowicie przyjemne, bardzo proste, bardzo szybka jest dostawa, nie czeka, nie trzeba czekać długo. Poza takimi szczytowymi okresami, kiedy są wzmożone dostawy, no to tam jest jakiś tam jeden dzień opóźnienie, ale normalnie, jeżeli na przykład zamawiam dzisiaj, to przesyłka jest dostarczana praktycznie w ciągu dwóch dni, tak? Czyli w poniedziałek, jeżeli zakład-, zam-, zamawiam, to w środę już przesyłka jest.
Ale to jest w przypadku zamówień w pierwszy dzień katalogu i ostatni dzień katalogu. Natomiast jeżeli bym zamówił na przykład dzisiaj do godziny dziewiątej rano, a jest to kolejny dzień trwania katalogu, no to przesyłka jest dostarczana następnego dnia. Także no, jest to bardzo szybko. Naprawdę patrząc na konkurencję, to takich no, dostaw szybkich praktycznie nie ma. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do miłego. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o zamówieniu i o tych programach. Cześć!